Miłość to nie jest to samo, co stan zakochania. Zakochanie to stan, forma przejściowa, która przemija. Witam. Czy zakochanie to jest to samo, co prawdziwa miłość? Mówiąc o miłości, zacytuję humorystyczne powiedzenie mojego świętej pamięci księdza profesora psychologii. Stan zakochania, nigdy nie żeń się w tym stanie, bo zakochanie przeminie, a baba zostanie. Może ktoś pomyśleć, co za bzdury, to jest śmianie się z miłości. Ale w tym cytacie przecież nie ma mowy o miłości. Miłość to nie jest to samo, co stan zakochania. Zakochanie to stan, forma przejściowa, która przemija. W tym stanie działają nasze namiętności. Nie oceniamy wtedy drugiego człowieka takim, jakim jest naprawdę, ponieważ go idealizujemy, czyli wydaje się nam być ideałem, wręcz aniołem, który zstąpił do nas z nieba. Mamy przysłowiowe klapki na oczach. Zakochanie trzeba przeczekać, aby bardziej przytomnie spojrzeć na partnera lub partnerkę. Jeżeli zbyt pochopnie podejmiemy decyzję, to możemy potem tego pożałować. Często się słyszy od ludzi, na przykład nie poznałem jej, jego dobrze, czy grała lub grał takiego aniołka, albo zostałem, zostałam oszukana. O drugiej osobie możemy coś powiedzieć dopiero po dwóch latach znajomości. Sprawdźmy w tym czasie, jaki przyszły wybranek czy wybranka ma stosunek do osób starszych, dzieci, zwierząt czy przyrody. Czy jest wsparciem w trudach dnia codziennego? Czy zawsze możemy na nią lub niego liczyć? Czy da się z tą osobą porozmawiać na różne tematy? Czy możemy z nią lub nim pożartować? Czy mamy takie same lub podobne zainteresowania?
Nie liczą się tu same słowa, ale przede wszystkim czyny. Jeżeli wszystkie odpowiedzi są na nie, to powiem śmiało, nie warto się wiązać. Pamiętajmy, że zły człowiek nie będzie szanował ludzi starszych, a wręcz wyśmiewał się ze starości, jakby jego nie dotyczyła. Od dzieci też będzie trzymał się z daleka, a w małżeństwie wszystko spadnie na drugą połowę. Zazwyczaj źli ludzie nie lubią kwiatów i piękna przyrody. Z wielkim dystansem podchodzą do zwierząt, są skłonni nawet je krzywdzić. Nieraz jest tak, że najpierw wyżywają się na zwierzętach, a potem na ludziach. Nie sztuka jest być z kimś, kiedy jest fajnie i miło. Sztuką jest być z drugą osobą, kiedy mają problemy, na przykład choroba czy problemy psychiczne lub finansowe. To wtedy widać, czy ktoś naprawdę kocha, czy tylko były to puste słowa bez żadnego pokrycia. Ponieważ kochająca osoba zawsze poda pomocną dłoń i pomoże znaleźć dobre rozwiązanie. Świetnie też jest, jak mamy wspólne zainteresowania. Możemy wtedy porozmawiać na ich temat godzinami. Poczucie humoru i dystans do siebie też są ważne w każdym związku. Najgorzej jest, jak jedno lubi żartować, a drugie nie znosi. To na dłuższą metę nie będą się czuli dobrze w swoim towarzystwie. Chodzi o to, aby jak najmniej nas dzieliło, a jak najwięcej łączyło. Niestety też musimy brać pod uwagę, czy partner lub partnerka nie pochodzą z rodziny dysfunkcyjnej. Na przykład, jeżeli staniemy na ślubnym kobiercu z osobą z rodziny zmagającej się z alkoholizmem, to wiedzmy, że będzie mieć syndrom D D A. Ten skrót oznacza dorosłe dziecko alkoholika. Nie będzie nam z tym łatwo. Tak samo wszelkie choroby genetyczne później dziedziczą nasze dzieci. Chodzi tu na przykład o wady wzroku, trudności w uczeniu się, choroby psychiczne czy nawet nowotwory. Te wszelkie choroby genetyczne u naszych dzieci mogą pojawiać się zdecydowanie wcześniej i mieć ostrzejszą formę. Cechy charakteru czy temperamentu też mogą być dziedziczone. Ktoś po jednym z rodziców może mieć temperament choleryka. Na przykład bardzo łatwo można taką osobę zdenerwować, jest wybuchowa. Nie oznacza to jednak, że z takimi ludźmi nie należy zawierać związków małżeńskich. To jest dobrowolna decyzja każdego z nas. Nikt nie może nam w tej kwestii zabronić. Ale na pewno należy takie osoby otoczyć wsparciem i zrozumieniem oraz pomocą przez całe życie.
Co innego, jeżeli przyjaźń przerodzi się w miłość. Dla przykładu znamy się od dzieciństwa i kiedy dorośliśmy, decydujemy się być ze sobą. Wtedy zdążyliśmy się już dokładnie poznać i nie bierzemy przysłowiowego kota w worku. Po prostu wiemy, na co się piszemy. Zaś miłość od pierwszego wejrzenia to jest nic innego jak zakochanie, ponieważ wtedy działają nasze zmysły. Zachwycamy się wyglądem tej osoby, mamy tak zwane motyle w brzuchu, zakochujemy się w zewnętrznej otoczce człowieka. Przypisujemy mu lub jej idealne cechy. Na przykład ona jest taka piękna i elegancka, że musi być perfekcyjna i idealna, a wcale tak nie musi być. Nie wszystko złoto, co się świeci. Potem wspólne życie to przede wszystkim sztuka kompromisu, a rodzina to nieustanne poświęcenie i pracowanie dla wspólnego dobra. Kiedy w związku pojawią się dzieci, mogą występować pierwsze kryzysy, ponieważ kobieta nie ma już dla swojego męża tyle czasu, co wcześniej. Dochodzą do tego nieprzespane noce, zwłaszcza przez pierwszy rok życia maleństwa. Sytuacja staje się jeszcze bardziej trudna, jeżeli pojawia się dziecko z jakąś niepełnosprawnością, na przykład ruchową. Ale jeżeli małżonkowie faktycznie się kochają, to wszystkim trudom stawiają czoła. A jeżeli ktoś spakuje swoje rzeczy i odejdzie, to tak naprawdę nigdy nie kochał. Takie zachowanie nazywa się ucieczką lub po prostu tchórzostwem. Można też je nazwać brakiem odpowiedzialności. A brak odpowiedzialności zawsze będzie wiązał się z labilnością emocjonalną, czyli jest to niedojrzałość emocjonalna, tak zwane dorosłe dziecko. Bo o tym, czy nadajemy się do związku małżeńskiego, powinniśmy myśleć przed jego zawarciem, aby nikogo nie skrzywdzić. Jeżeli mamy naturę wolnego ptaka, to będziemy się dusić w małżeństwie. Przy takiej naturze nie lubimy ograniczeń i obowiązków domowych, a dom wręcz nas przytłacza i dusi. Zaś na pierwszym miejscu zawsze jest tylko nasze dobro. Natomiast owocem miłości, a nie skutkiem ubocznym powinny być dzieci. To one cierpią najbardziej, kiedy rodzice się rozstają. Każde dziecko chce mieć przy sobie mamę i tatę. A jak rodzina się rozpada, to dzieciom świat wali się na głowę. Tracą poczucie bezpieczeństwa. Często popadają w depresję, bezsenność, mutyzm, czyli dziecko przestaje mówić, czy mutyzm wybiórczy, a nawet moczą się w nocy.
Święty papież Jan Paweł drugi napisał książkę Miłość i odpowiedzialność. To zawsze idzie ze sobą w parze. Jak ktoś kocha, to jest odpowiedzialny za swoich najbliższych. I nie zapominajmy o tym. Dziękuję za uwagę. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. Natalia Żurecka-Gil.